27 minus 3. Zamrożone wszystko dookoła. A my jedziemy na siłownię. No i taka sytuacja, 6:54 jest, ja już powinienem być dawno na siłowni, ale niestety <laughs> zajechałem pod siłownię i okazało się, że zapomniałem kodu. A bo mamy wejście na kod, więc dopiero teraz idę na siłownię. No i zmierzymy sobie poziom cukru po siłowni, więc zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Idziemy walczyć. Będziemy walczyć o zdrowie, słuchajcie, nie ma to tamto. Musi być pompa. Także lecimy. Dobra, czyli 7 rano zaczynamy. Jesteśmy na siłowni. No i co? Dzisiaj cardio, tylko cardio. Żadnych ciężarów. Nic nie robimy, chociaż jest tutaj dużo, zobaczcie, jest naprawdę bardzo dużo sprzętu. Możemy śmiało walczyć, tam jest dalsza część siłowni. Ale dzisiaj robimy same cardio. Także lecimy. Co zaczynamy? Bieżnia? No, lecimy na bieżnię. Pospacerujemy trochę i zobaczymy, jak to wszystko pójdzie. No i jak widzicie, tutaj stopniowo sobie zwiększamy prędkość. Nic nie podnosimy, bo tutaj możemy podnosić do góry. Na razie nie, na razie spokojnie, słuchajcie. Truścikiem sobie lecimy, aż się rozgrzejemy dobrze, tak?
I tak stopniowo zwiększając prędkość, zmniejszając, zwiększając, zmniejszając. Uzyskacie najlepszy efekt. 10 minut. Po 10 minutach możemy podnieść troszkę do góry. No i teraz stopniowo możemy sobie podnosić poprzeczkę. Najlepiej taki truchcik sobie robić pół godziny. Zmiennej prędkości po prostu. I oczywiście poziomu. Na początek w zupełności wystarczy 20 minut, 2 razy w tygodniu. Wychodzicie sobie na taką siłownię. Nie przejmujcie się, że ktoś tam może się na was patrzeć czy coś. Wstydzić to się powinien ten, który się na was patrzy. Jak widzicie, ja nagrywam na siłowni i się nie wstydzę w ogóle. Także na tym to polega. Każdy się ma patrzeć na siebie, a nie na kogoś. Także trzymam za was kciuki i dajcie znać, że byliście już na siłowni. No okej, jesteśmy w samochodzie już po ćwiczeniach. Jest 7:39. Ale taka jedna prośba, żebyście pamiętali o wodzie podczas ćwiczeń. W ogóle codziennie musicie dużo wypijać. Więc to jest taka prośba do was, żebyście wypijali bardzo dużo płynów. Najlepiej po prostu wody podczas ćwiczeń. No to będzie dobrze wtedy. Pamiętajcie, że na siłowni musicie wypić minimum litr wody. No.
Okej, więc teraz lecimy szybko do domu, aby zmierzyć sobie poziom cukru we krwi. A po co to wszystko? No a po to, aby właśnie zobaczyć, jaki wpływ ma na nas wysiłek fizyczny czy aktywność fizyczna.